Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Nihaio i witam was już w siódmym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Max Payne. Słuchajcie, ostatnio skończyliśmy na Jacku Lupino, pozbyliśmy się go i w tym momencie jesteśmy w jego piwnicach, bo dopadł nas Frankie Pałka Niagara. Zajęli się nami chłopaki od rodziny Punchinello. Zerwaliśmy się z krzesła i teraz trzeba skupić te klapki, które mieliśmy na oczach, skierowane na Jacka. Trzeba je skierować w tym momencie na pana Punchinello, dopaść go i wreszcie dokonać zemsty, która musi się dokonać po prostu, tak? Która musi się dokonać, trzeba pomścić żonę, trzeba pomścić naszą córkę. I co? I lecimy dalej. Słuchajcie, dzisiaj mamy poniedziałek wielkanocny. Także nie zapomnijcie tam oblać wszystkich tą wodą. Może być psikawa, może być wiadro, może być kubeczek, może być cokolwiek. Tylko nie plujcie. Tylko nie plujcie, bo to już nie bardzo. Słuchajcie, gramy. Gramy, słuchajcie. Kontynuacja. Zimny dzień w piekle. Część druga. Zimny dzień w piekle. Jesteśmy w drugiej części. No i tak jak widzieliście, skończyliśmy tutaj krzesełko, którego się pozbyliśmy, w sensie na którym byliśmy tak naprawdę. No i tak jak mówiłem w zeszłym odcinku,
Bez pistoletu nie miałem z ludźmi Frankiego żadnych szans. Musiałem pobawić się z nimi w chowanego.
tak jak mówiłem w ostatnim odcinku o Kłachodronie, tak powiem i teraz. Słuchajcie, jak oglądałem u Kłachodrona ten odcinek, akurat właśnie w tym samym motywie, w którym jest tutaj, nie wiem, nie zauważyłem, żeby Kłachodron miał taki problem z tym zabieraniem HP, tak jak oni mi zabierają to HP, nie? Ale Kłachodron się z tym męczył i myślę, że ja też się będę z tym cholernie męczył. Zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, zapis gry i lecimy.
To działka Frankiego, on się tym zajmie.
Tak, wiem o tym.
Cholera!
No właśnie, to jest to.
To działka
Dobra, zapraszam do tańca. Widziałeś to? Widziałeś to? I kto jest mistrzem? Kto jest mistrzem?
Ale ich zniszczyłem. Hehehe. Podobało mi się to. Podobało mi się to. Super, przepięknie. Czy jak w to strzelę, to czy coś się wydarzy, oprócz tego, co myślę, że się wydarzy? W sumie to się nic nie wydarzyło. Ale dobra, teraz musimy sobie tutaj popatrzeć, czy nie będziemy mieli jakichś ciekawych smaczków, a że w tym momencie tak naprawdę nie mamy... O, środki przeciwbólowe, super. Co tutaj mamy? Amunicję do beretty. De facto beretty jeszcze nie mamy. Nie mam, nie znalazłem jeszcze beretty. Tu chyba coś... Nie, tutaj nie. Zapiszmy grę, bo ja nie chcę tego stracić. Dobra. Weźmy sobie broń. Tu coś jest? O, zobaczcie, tutaj jest zbrojownia Mordoru. Bardzo się cieszę. Tutaj są środki przeciwbólowe. Tutaj sobie jeszcze sprawdzimy, czy nic nie ma. Nie ma. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu jeszcze, jeżeli możecie, jeżeli ktoś jest tutaj i to ogląda i tego słucha. Napiszcie mi proszę, jak według was jakość nagrania w tym momencie, bo wydaje mi się, że jakość nagrania jest w tym momencie o wiele, o wiele, wiele lepsza. Tak samo jakość kamerki i co tak naprawdę sądzicie o tym motywie, jaki jest zastosowany teraz w Maxie Payne, czyli ta kamerka z blurem, mniejsza oczywiście. A, bo tutaj się wychodzi, a ja do was mówię i o, no i dziękuję bardzo. I co? No i powiedzcie mi po prostu, jak według was jakość nagrania w tym momencie. Jest chłopek. Dobra, i tu będzie chyba jeden, tak. Dziękuję bardzo. Nie wiem, czy widzieliście ten motyw teraz, który zrobiłem. O, przepięknie. Jeszcze jeden chłopek chyba z tego, co wiem, tu będzie. Ale pewien nie jestem. Dobra, mam cię. On tam nie uciekł, więc... Oj! Ej, no i byte szyn, weź mi wytłumacz, jak to działa, bo naprawdę, no nie rozumiem tego. Weźcie mi napiszcie w komentarzu, jak to działa, jeżeli chodzi o to cholerne zadawanie tego damage'u, bo no nie jestem w stanie tego zrozumieć. Nie wiem, jak to działa. Tam jest jeszcze jeden, ja już praktycznie nie mam HP. Tam ich trzech w ogóle jest. Powiedzcie mi, jak to wygląda z tym cholernym zadawaniem tego damage'u, bo nie wiem, nie umiem tego zrozumieć, nie potrafię tego zrozumieć, jak to się dzieje, że ja dostaję taki damage. I tak jak mówię, to nie chodzi o to, że ja jestem słaby w tą grę czy coś, tylko po prostu ten damage jest cholernie wielki.
I nie wiem, jak ja mam to zrobić, żeby tego damage'u aż tak nie dostawać. I to nie jest tak, że ja gram też na nie wiadomo jakim poziomie trudności, bo ja nie gram na dużym poziomie trudności. To jest tak naprawdę niski poziom trudności. Bo gram w Maxa na pececie. Na pececie w Maxa gram pierwszy raz. Od dłuższego czasu oczywiście. Od dłuższego czasu oczywiście. A nie mogłem wybrać po prostu większego, tak? Bo no nie dało rady, nie mogłem po prostu. Dlatego postaram się to zrobić taktycznie, ale tak jak mówię, no ciekawi mnie to, dlaczego tak jest, gdzie tak naprawdę no ja nie powinienem takiego damage'u dostawać, bo to jest jednak najniższy poziom trudności, nie? To jest jednak najniższy poziom trudności i to też nie chodziło o to, żebym ja sobie pograł w tą grę, bo chcę tylko nagrać i tyle. Ja chciałem wam też, znaczy też mieć jakiś tam poziom trudności, ale to, co się tutaj dzieje, to jest, jak dla mnie, to jest chore po prostu. No, nie wiem, no, nie rozumiem. Trochę się zdenerwowałem, ale mało ważne. F5, bo się pozbyliśmy tego syfu. Idziemy. Policja tutaj jest zajęte. Halo? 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 Panie Punchinello, idę po pana. Niech pan odbierze telefon, bo idę po pana. W tym momencie po pana idę. Dobra, idziemy znowu do hotelu.
Sprawy miały się coraz gorzej.
Okej, czy tutaj o tej zabici policjanci, to widzimy, że już chyba panowie już byli, przyszli. Posłuchajmy.
Niebiescy przyjechali i odjechali. Pomazali podłogi kredą, a drzwi okleili żółtą taśmą. Gliniarze, którzy mieli pilnować tego miejsca, zostali zabici. Frankie, jego chłopcy i ja mieliśmy hotel tylko dla siebie.
Okej. No coś w tym jest. Jak dobrze pamiętacie, już byliśmy w tym miejscu. Już w tym miejscu byliśmy, stamtąd sobie przyszliśmy. Tutaj ten przycisk trzeba było o ten wcisnąć. Tutaj się te drzwi otwierały. Także my tutaj tak naprawdę już byliśmy.
Bez jaj, daj spokój, nie żartuj. Szalona wiedźma. Szkoda, że jej nie słyszałeś, ale był wrzask, jak ją chłopcy dorwali, gdy próbowała rozwalić szefa. Oj, to kiepsko. Trójce? To gorsze od tego, co Franki robi z tą małpą na dole. Długo będzie umierać.
Mięśniak przy telefonie mówił o Monie. Trójca Punchinello nie była dobrą nowiną.
Stanowi zagrożenie. Policja.
Okej.
Działania.
Tu jest!
Czyli Monę chłopaki niestety już dostali w swoje przebrzydłe i śmierdzące ręce.
Policja.
Trzeba będzie odbić Monę chyba.
Działania. Jim Bravura.
Tutaj chyba ktoś będzie.
Wszelkie
Nie, tutaj nikogo nie ma, dobra.
Stanowi zagrożenie.
Tylko ten jeden chłop chyba jeszcze tam.
Policja. Działania. Czy Śnieżycy.
Dobra.
Wszelkie niezbędne środki.
Pięknie. Mamy to.
Kolejny dowód na to, że Punchinello mnie nie lubił.
Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Ustalono, że wszystkie ofiary znalezione na terenie klubu Ragnarok to znani przestępcy, z których wielu miało we krwi znaczne ilości walkirii. Wiarygodne źródła twierdzą, że wśród zabitych jest także Max Payne, choć nie odnaleziono jeszcze jego ciała.
Wiarygodne źródła, czyli ktoś uznał, że ma mnie mafia i nie chciał, aby policja nadal węszyła. Dostaliby potem ciało w stanie ledwie umożliwiającym identyfikację i sprawa zostałaby zamknięta. Don Punchinello mógł być tym wiarygodnym źródłem informacji, tyle tylko, że miał nieaktualne informacje. Nie wystarczyło mu, że mnie wrobił. Chciał mnie jeszcze zabić. Było to dla niego tak ważne, że zostawił Frankiemu instrukcję na piśmie.
Max Payne musi zdechnąć jak pies za problemy, których narobił. Frankie, wierzę, że zajmiesz się tą sprawą z należytą starannością.
No panie Punchinello, chyba pokrzyżujemy troszeczkę plany. Bo dostać to dostanę ja ciebie, a nie ty mnie. Dobra, do Ingrama chyba mam full amunicji. Także do Ingrama nie pójdziemy, a tutaj...
Stój!
<laughs> Na gaciach, dzień dobry, dziękuję bardzo. Dobra, mamy 3 środki przeciwbólowe i tutaj już chyba będzie... Dokładnie.
Hotelowy bar był ostatnio dość popularny. Zgodnie z zapowiedzią Frankie popijał tam piwo.
Jezu, jakim cudem się wydostałeś?
Znudziło mi się czekanie. Pomyślałem, że równie dobrze możemy dokończyć sprawę tutaj.
Jedziemy. Jedziemy z nimi. Mamy Frankiego. Dobra. Tam wystaje tylko główka. Dobra, dostał. Pięknie. Jest i Franki. Jest i sam Franki. Ja sobie zapiszę grę tylko. Na Frankiego to sobie wezmę. Wyjdź tutaj. Dobra.
Dwa razy dostał z tego. Dwa. Leży! Dobrze. Nie wiem, czy kogoś tutaj po prawej jeszcze nie będzie, bo muzyka gra. Nie, nie ma, dobra. Tu już nikogo nie ma. A to dlaczego w takim razie? O, Valkyria.
Dziękuję, dziękuję. Co za wspaniała publiczność. Masz już dosyć? Ale ja i tak nie bawię się z dziewczynami. To niesprawiedliwe.
Zaraz po wyjściu z hotelu zauważyłem, że śledzi mnie duży, czarny Mercedes. Widziałem już ten samochód. Wówczas był zwiastunem niezłych eksplozji. Władimir wrócił.
Bum! Już nie żyjesz, Max.
Może bym się zaśmiał, gdybym tylko pamiętał, jak się to robi. Co to ma być? Zabawa w policjantów i złodziei? Jak coś do mnie masz, to się ustaw w kolejce.
Spokojnie, kolego. Robisz karierę w wiadomościach, wiesz? Uzbrojony i niebezpieczny. <laughs> Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia. Zawsze chciałem coś takiego powiedzieć.
To fałszywe oskarżenia, wrobili mnie.
To kwestia gustu. Na pewno masz powody, aby robić lub nie robić tego, czym się akurat zajmujesz. Chcesz mnie wysłuchać?
Słucham?
Zabawa Punchinello z Walkirią przysparza nam samych problemów, ale to nie wszystko. Jest taki typ, Boris Daj. Wykonywał dla mnie kiedyś parę zleceń. Jest kapitanem statku Charon. Ten cholerny zdrajca przyszedł na stronę Punchinello, a na statku trzyma nowoczesny sprzęt, broń i kilka moich rzeczy. Jeśli Punchinello przejmie ten ładunek, to znajdę się w poważnych tarapatach. Jeśli chcesz załatwić Punchinello, to będziesz potrzebował mocnych argumentów, a ja mogę ci je załatwić. Odzyskaj dla mnie ten statek, pozbywając się przy okazji zdrajcy. Znajdziesz tam dość broni, żeby zacząć własną wojnę. Wchodzisz w to?
Przejdźmy do rzeczy. Władimir to staromodny typ, miał swój honor i kodeks moralny, dzięki czemu był prawie równym gościem. W końcu nikt nie jest święty. Brooklyński port przypominał labirynt zardzewiałych kontenerów i czających się w ciemnościach dźwigów. W taką noc myślało się o armii nieboszczyków w cementowych butach, którzy spali pod wodą. W portowym labiryncie nie było żadnego minotaura, ale gdzieś tam czekał kapitan Charona, jak mityczny przewoźnik pływający po Styksie.
Powiem po raz kolejny.
Cholera!
Dobija mnie ta elegancja Maxa, ten styl mówienia Maxa i ten klimat, który tu jest.
Ten klimat, który niesie ze sobą Max, jest po prostu no niesamowity, nie? Naprawdę jest po prostu...
Obaj stłuczeni na miazgę, a oczy mieli tak popite, że w ogóle się nie widzieli. Aż się ślizgali, tyle było krwi. Warto było zapłacić, żeby to zobaczyć. Prawie się rozpłakałem, pełny od...
No ja Granat. Uda się, czy się nie uda? Nie odzywałem się trochę, bo się musiałem zająć tym, co się tutaj dzieje. Zapiszmy grę teraz. No! Ja pierniczę, nie? Nie wiem, czy to chodzi po prostu o to, że... Nie wiem, czy to chodzi po prostu o to, że... Nie wiem, za nowy komputer, za stara gra. Nie wiem jak to działa. No ale po prostu momentami bardzo mnie denerwuje ta gra. Momentami naprawdę niesamowicie denerwuje mnie ta gra. Dobrze, pogadajmy o czymś przyziemnym, o tym, co się dzieje, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w dokach. Jesteśmy teraz u pana Borisa Dajma, który jest kapitanem statku Charon, gdzie Wladimir, którego poznaliśmy, który jest drugą mafią tak naprawdę w Nowym Jorku. Pierwszą jest Punchinello, Don Punchinello, drugą jest właśnie Rosjanin. I to jest tak jak kiedyś było mówione, sól wokół Punchinello. To jest sól wokół Punchinello, oczywiście Wladimir.
Rosjanin, który chyba konkuruje troszeczkę właśnie z panem Donem Punchinello. Jest Boris Daim, który przyszedł na stronę Punchinello. I przy okazji zawinął całą broń i amunicję, która należała do Wladimira, tak? Tam widzę dobre rzeczy, tylko nie pamiętam, jak się tam trzeba było dostać. A, windą się trzeba było dostać. No przecież, Mateusz. I w tym momencie Wladimir rzucił nam propozycję nie do odrzucenia, czyli możemy sobie wziąć całą broń i amunicję, którą znajdziemy, albo to, czego będziemy po prostu potrzebowali, w zamian za pozbycie się problemu, a problemem jest Boris Daim, więc robimy coś za coś. Dlatego w tym momencie musimy się pozbyć pana Borisa Daima i możemy się pobawić z bronią i amunicją, którą dostaniemy. Ja muszę trochę chyba poczytać o tym, co tu się dzieje, bo ja nie wiem, nie rozumiem tego po prostu. Nie rozumiem, dalej nie potrafię zrozumieć tego, jak bardzo ja dostaję, jeżeli chodzi o ten damage w samej grze, bo nienormalnym jest dla mnie to, żebym na najniższym poziomie trudności dostawał taki damage. Trochę to jest nienormalne. Ale to tylko gra. Gra ma nam sprawiać przyjemność, pamiętajcie o tym. Gry są po to, żeby sprawiały przyjemność, żebyśmy mogli się odprężyć, żebyśmy mogli się zrelaksować po całym dniu pracy, szkoły i żebyśmy mogli po prostu oderwać się od tej rzeczywistości, która nas otacza, co? Pamiętam, jak byłem młody. Ja za młodu bardzo dużo grałem i miałem bardzo dużo czasu de facto na samą grę. Na samą grę miałem naprawdę de facto bardzo dużo czasu. Ale szkoła, co? Szkoła bardzo blokowała. Szkoła bardzo blokowała w tym wszystkim.
Ty!
Szkoła bardzo blokowała tą możliwość pogrania sobie w swoje tam ulubione gry. A teraz w tym momencie, jak jestem dorosły, to każdy pewnie myśli, że ale jestem dorosły, ale sobie będę grał, ale będzie grane. Nie. Teraz mamy szkołę, znaczy w sensie pracę. Teraz praca jest naszym, powiedzmy w cudzysłowie, problemem. Okej. Tutaj panowie sobie idą. Rzucimy się i spróbujmy. Ten motyw akurat, jeżeli chodzi... Jezu! Ten motyw, jeżeli chodzi akurat o to, gdzie jesteśmy teraz, te doki, to jest motyw, który w sumie najmniej lubię w całej grze. To jest motyw, który w sumie najmniej lubię w całej grze. Jakiś jest taki dla mnie, jest dalej klimatyczny oczywiście, no jak cały Max, prawda? Jest mega klimatyczny. Tak coś czułem. Snajperki jeszcze nie mam. Dobra. Okej, mam go. I jeszcze jeden. O Jezu. Dobra, leży. I dwoma ingramami. Przepięknie. Super.
Cholera!
I jak na razie idzie naprawdę zadziwiająco dobrze. Jezu, jak dobrze, że go zauważyłem. A, przepięknie. Siadło wszystko. Siadło tak jak chciałem. Słuchajcie, ja w ogóle zapomniałem, że nagrywam odcinek. Ja tak do was siedzę, gadam i ja zapomniałem, że nagrywam odcinek. Słuchajcie, zapisz grę. Zapisz, zapisz i słuchajcie, jak nie wiem ile nagrywam odcinka, to tak jak już mówiłem, to znaczy, że to jest koniec odcinka. Słuchajcie, zakołapućkałem się w tym wszystkim, tak się wciągnąłem w fabułę, że zapomniałem, że trzeba odcinek skończyć, bo raczej pół godziny maksa to nie będziecie oglądać. Słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za siódmy odcinek Maxa Payne'a. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jakiś komentarzyk na dole. Na wszystkie odpowiadam, wszystkie czytam. I co? I tak jak mówię, w poniedziałek wielkanocny polejcie kogoś wodą. Nie zapomnijcie. To już chyba tradycja, co? Słuchajcie, jeszcze raz wam dziękuję serdecznie za obejrzenie. Miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie.